Cześć, witaj na kanale Życie i Świat w pigułce. Wszystkim z nas zależy, aby prezentować się dobrze, a nawet niektórzy z nas chcą wyglądać ponadprzeciętnie. Jak się okazuje, nie trzeba śledzić najnowszych trendów mody oraz kupować drogich ciuchów z najnowszych kolekcji. Wystarczy zadbać tylko o kilka rzeczy, na które nie wydamy ani grosza, by poprawić swój wygląd. Zaraz je wymienię. Zanim przejdziemy do materiału, koniecznie zostaw suba, co pomoże szybszemu rozwojowi tego kanału. Aby dobrze wyglądać, ludzie wydają fortuny. Oto kilka rad, po których poprawimy swój wygląd, nie wydając na to ani złotówki. Oglądajcie do końca, a na pewno chociaż jedna ze wskazówek Wam się przyda. Zacznijmy od dołu, czyli od butów. Buty od wieków kojarzyły się z synonimem elegancji. Są one odzwierciedleniem naszego charakteru, podejściem do różnego rodzaju spraw. Bo jak możemy zaufać osobie, która nosi brudne czy obdrapane buty? Taka osoba nie kojarzy się dobrze. Osoba z zadbanymi butami i dobrze dobranymi będzie uważana za elegancką i dobrze wychowaną, bo nawet najdoskonalszy ubiór przy źle dobranych, a w najgorszym wypadku brudnych butach zniweczy nasz cały wygląd. Nasze otoczenie na pewno zacznie nas inaczej postrzegać, a może coś się wtedy zmieni w naszym życiu na lepsze? Oby tak było, warto więc zwracać na to szczególną uwagę. Buty mamy już za sobą, więc pójdźmy krok dalej, a mianowicie do ubrania. Słyszałem, że niektórych prasowanie uspokaja, a nawet wręcz relaksuje. Ale ja nie znam niestety takiej osoby, a wy? Powinniśmy jednak zwracać uwagę na zagniecenia na naszych ubraniach. Wyobraźmy sobie, że widzimy jakąś znaną i bogatą osobę, która ma pogniecione spodnie lub suknię. Nie wygląda to dobrze, prawda? Oczywiście, ostatnio pojawiły się trendy w modzie znanych marek na pogniecione materiały, ale przecież jeśli wejdziemy do restauracji, a nie nazywamy się Kate Moss lub Elon Musk, to będziemy wyglądali nieelegancko. Co jeśli naprawdę nie cierpimy żelazka do tego stopnia, że same patrzenie na niego wprawia nas w mdłości, a jego dotknięcie spowoduje u nas atak paniki? Jest na to rozwiązanie. Wybierajmy tkaniny, które się nie gniotą, a należą do nich wełna, poliester oraz poliamid oraz koniecznie patrzmy na metki przed zakupem. Jeśli już jesteśmy przy ubraniach, pomówmy chwilę o odzieży wierzchniej, czyli kurtkach, czapkach czy szalikach. Na tych rzeczach plamy często ignorujemy i popełniamy podstawowy błąd. Dlaczego? Odzież wierzchnia często spełnia funkcję dodatku do całego ubrania, tak jak to robi biżuteria. Wyobraźmy sobie, że zamiast ładnego naszyjnika z wisiorkiem mamy na szyi pęto kiełbasy. Wiem, że to brzmi abstrakcyjnie, ale usuwanie plam nie jest wcale takie trudne.
Kolejną bardzo prostą rzeczą, jaką możemy zmienić w naszym wyglądzie i nie wydamy na to żadnej kasy, to prosta sylwetka. Wyprostuj się, a automatycznie Twoja postawa sprawi, że będziesz wyglądać na osobę bardziej pewną siebie, a Twoja figura będzie bardziej atrakcyjna. Nie chodzi tu oczywiście, abyśmy chodzili z głową w chmurach, bo wyjdziemy na ignorantów, tylko o ściągnięcie łopatek i uniesienie wyżej brody. Prosta postawa to ładna sylwetka i płaski brzuch. Jeśli jednak masz duży problem z postawą, to zachęcam Cię do obejrzenia filmu na moim kanale o tytule Skuteczne i proste metody na spalenie brzucha bez treningu. A teraz kolejny sposób na lepszy wygląd na bazie krótkiej, zabawnej historii, która się przytrafiła mojemu koledze. Wchodzi do banku, chce wypłacić swoje oszczędności, a pani patrząc na monitor obgryzuje paznokcie. Woła kierownika, który ma włosy, jakby całą noc nie spał, i podchodzi do komputera. Co sobie wtedy pomyślał mój kolega? Jezu, co się stało z moimi pieniędzmi? Całe szczęście pani miała tylko problem z oprogramowaniem, a on najadł się strachu. W konsekwencji po czasie zmienił bank. Ta historia bardzo prosto obrazuje, jak ważne jest dbanie o nasze włosy oraz paznokcie, które mają bardzo mocny wpływ na to, jak postrzegamy innych, jak szybko mogą nas źle ocenić inne osoby i jaki negatywny skutek może to przynieść. Elegancki i zdrowy wygląd to na samym końcu nasza cera. Nie będę tu teraz wymieniać nazw kremów, filtrów, maseczek oraz spierać się, która jest lepsza, bo nie jest to materiał sponsorowany, a wy wydalibyście kupę kasy. Wręcz przeciwnie, odwiodę was od tego pomysłu. Najprostszym i najtańszym, a zarazem najskuteczniejszym sposobem na poprawę swojego wyglądu bez wkładu jakiejkolwiek gotówki jest zdrowe odżywianie oraz wysypianie się. Siedząc do późna przed T V z paczką chipsów w rękach, następnego dnia będziemy wyglądać jak ich opakowanie. Mam nadzieję, że ten materiał posłuży się każdemu z Was do stworzenia lepszej wersji samego siebie. Podniesie samoocenę, pomoże w znalezieniu wymarzonej drugiej połówki, karierze zawodowej czy zrealizowaniu dotychczas nieosiągalnych celów. Jeśli spodobał Ci się materiał, koniecznie daj lajka i zostaw suba. I wspólnie rozwijajmy nasze pasje. Cześć!